No i dopiero dzisiaj zaczynam zwiedzać Mińsk. Ale patrzcie, jaki mam widoczek. Tam jest to, co byłem wczoraj. Zajebiste betonowe bloki i osiedla. No pięknie. Mi się bardzo podoba, spałem tutaj. Tu. Ale nic nie zrobiłem, idę dopiero ogarnąć kartę SIM. Zobaczyć ich tutejszego McDonalda. I pozwiedzać miasto. Nie? To są moje klimaty. Tu jest klatka schodowa. Oczywiście nią nie schodziłem, ani nie wchodziłem. Nie wiem, czy w ogóle jest czynna, ale jak wrócę z miasta, to sprawdzę. Standardowy widok, który przed chwilą wam pokazywałem, ale teraz jestem niżej. I zobaczcie, jaki to jest klimat. Patrzcie. Słuchajcie, musiałem włączyć kamerę, bo przyszli sąsiedzi i gość do mnie z ryjem. Kim ja jestem, co robię w tym kraju? <laughs> Ja mu tłumaczę, że jestem gościem tutaj. No, w końcu się dał przekonać. No. Więc no, jeżeli chodzi o kamerę, to ludzie są bardzo, bardzo przewrażliwieni. Troszkę się zestresowałem. A patrzcie, jakie są windy. Takie typowe, ja bym powiedział PRL, no. Mi się zajebiście podoba. Teraz wam pokażę windę środka. O, zobaczcie sobie. To jest niby 5 osób, a ja tu się ledwo mieszczę, nie? Chyba jedynka. Nie wiem, co to jest. Dobrze wyszedłem? Gdzie tu się tu chodzi z domu? Chyba tu, o. Słuchajcie, ogarnąłem kartę SIM. Teraz tak. Wymieniłem kasę w banku, straciłem kupę kasy na tym, no niestety. Na szczęście to nie było dużo. Byłem w MTS, to jest taki duży jakby operator komórkowy i dwukrotnie chciano mnie oszukać, tak? Dwukrotnie. I poszedłem do A1 operatora. O, reklamę im zrobię. I wszystko sprawnie, taniej i zajebiście i pięknie. Jakby ktoś chciał kiedyś kupić numer telefonu, to tylko do tego, bo nie walą w chuja. A już mogę powiedzieć oficjalnie, że jestem w Mińsku. Jest tu pięknie. O, biblioteka jakaś narodowa. Teraz tam będę szedł na górę, bo tam jest jakiś fajny widok. Staram się ograniczyć jakby użycie kamery, bo nie wiem, jak ludzie zareagują. Jedynych turystów, jakich widziałem, to z Azji przed chwilą, a tak to nikogo nie widzę raczej tutaj. Ale pięknie jest.
Powiem wam, że jaram się niesamowicie. Dla mnie to jest miasto top 1, w jakimkolwiek byłem. Nie, żeby ktoś mi przekupił, ale po prostu jest zajebiście. To jest totalnie mój klimat. To mi się bardzo, bardzo podoba. A nie jakieś turystyczne mega miejsca. A tu idę na jakąś bibliotekę narodową, to jest coś takiego. I próbuję wejść na górę. O ile będzie za darmo, bo jak się zapłacisz, to nie wchodzę. Chyba. Ale jest tanio ogólnie, jeżeli chodzi o ceny w sklepach na razie, to jest albo hulajnogi elektrycznej, to jest bardzo, bardzo tanio. Jednak nie idę na ten punkt widokowy, bo ludzi bardzo dużo, kolejka, nie wiem ile bym czekał, a zależy mi trochę na czasie i jak się uda, to pójdę wieczorem, no bo widok stamtąd musi być bardzo fajny, a tym bardziej wieczorem, jak jeszcze będzie ciemno. Idę zwiedzać centrum. Powiem wam, że jadę sobie tą hulajnogą, ale ja powiedziałem, że to jest tanio w sumie, nie wiem tam ile to wychodzi, 8 zł za godzinę hulajnogi, ale wieje. Ale to jest tak daleko, że taniej bym dojechał metrem. To już wam pokażę trochę. Niedużo, bo prowadzę. Się wypierdolę zaraz. Ale jest tutaj naprawdę ładnie. Nie wiem, ile znajdę osób, które gustują w takiej architekturze. Ale no powiecie, że nie jest ładnie. Tam wielki znak Coca-Coli. Taki typowy styl sowiecki. Tam. Ja ogólnie idę do centrum, ale na obrzeżach miasta widziałem takie wielkie, ogromne bloki. No, muszę je zobaczyć, ale to jest taki... Typowy, że to jest brzydkie, jak kurnik, bo to jak kurnik dla ludzi. Ale ja muszę to zobaczyć, bo to jest piękne. Zatrzymuję się co 100 metrów i robię zdjęcia, bo jest tak pięknie. Ogólnie krótkie podsumowanie, jeżeli chodzi o moją wizytę w Mińsku. Znaczy jutro jeszcze będę zwiedzał, ale będę już jechał w stronę Baranowic. Śpię na Couchsurfingu, bardzo polecam aplikację. Jeszcze była kolacja, śniadanie, jeszcze takie, o, taką karteczkę dostałem po powrocie z jedzeniem. Mam zjeść, bo to się nie odmawia. Ale pierwszy raz zrobiłem normalne pranie. Pierwszy raz. Powiem wam, że tyle miałem okazji Być w pralni, ale nigdy mi się nie chciało, no. I moje pierwsze wrażenia? Jest tu bezpiecznie. Chodzę sobie z kamerą, robię sobie wszędzie zdjęcia, nikt kompletnie nic. I jest tanio. I pięknie. Te budynki w nocy świecą. No jeszcze nocy nie ma, więc nie świecą. I co jest ciekawe, karty polskich banków działają. W sklepach macie informacje, gdzie można nimi płacić. No Visa, Mastercard. I większość sklepów, bo nawet wszystkie, daje możliwość płacenia kartą, więc nawet nie trzeba nic kombinować. Tylko że duży problem jest z zmianą waluty, bo nawet jak macie minimalny taki milimetr brudny, czy coś takiego na rogu, to oni tego nie przyjmują. Natomiast bank tam może tam przy... Ja miałem minimalnie tak rozerwane, tak 2 mm może rozerwane i bank to przyjął, no ale tak kapryśna miałem to jakby tą minę, nie? A ja witam drugi dzień z Mińska. Tak dalej, zachwycam się tym miastem. O. Ale nie mówcie, że nie jest ładnie. Idę szukać jakiejś wylotówki, żeby dostać się do Baranowicz, ale nie wiem, jak to wyjdzie, bo ruch jest ogromny, ale tu raczej nie ma miejsca, gdzie stanąć. A Google Map nie działa, nie mogę zobaczyć nic z Street View, gdzie są jakieś przystanki. Nie wiem dlaczego. Lipa. To jak co, ale taką drogą na wylotówkę jeszcze nie szedłem, zobaczcie. I to w Mińsku. Komuś kukurydzę? Mam problem, żeby napisać to zdanie. Nazwę miasta. Jeszcze nie pisałem cyrylicy. Idzie mi tak. <laughs> A łapię w takim miejscu. Chyba najwyższa pora zobaczyć, jak działa autostop na Białorusi. Jeżeli nic nie złapię, to mam tutaj jabłka na drzewach. Tak, będę żarł. Bo to są dobre jabłka, bo dzikie pewnie. Ale mam tu czteropasmówkę, więc to może być ciężko. Mimo że zrobiłem sobie baner, łapię na kciuka, żeby gdziekolwiek wyjechać, bo chociaż jak jechałem z granicy, to mi się wydaje, że wszędzie była czteropasmówka, więc to chyba nie ma znaczenia, ale spróbuję. Kto widział żubra? Takiego wielkiego? Powiem wam, że kierowca za panem 2 minuty. Naprawdę miły jak Niemca, mimo że nic nie gadamy. Bo nie znam rosyjskiego. Zatrzymał się tutaj, powiedział, że mam iść, robić zdjęcie. No to przyszedłem, zrobiłem zdjęcie. Nagrałem filmik. <laughs> Na takim zadupiu. Ale jak na razie auto to działa rewelacyjnie. Mam trochę problem, żeby pisać ich cyrylicą na kartonie, ale o, nie jestem malarzem. Ale jak kierowca mówi, że robić zdjęcie, to robię zdjęcie. Już wracam, bo nie wiem. Jeszcze mi z bagażem ucieknie.
Mój kierowca odjeżdża. No, witam w Baranowicach. A tam widziałem <laughs> billboard, idę tam najpierw zobaczyć. Co? W Baranowice jestem. No i zajebiście, bardzo mi się podoba. Zaraz wam powiem, że chyba lepiej niż Mińsk, bo tu więcej takich betonozy. Mam taki billboard, tylko muszę do niego podejść, kawałeczek mam. No. Zobaczcie sobie. Więcej betonowych klocków. Czyli to, co mi się podoba. Te budynki są po prostu zajebiste. A to jakieś jeziorko małe. Idę pozwiedzam, pewnie tutaj dużo nie będzie, bo tu są tylko takie, jak widzicie, bloki takie szeregowe. Oczywiście bardzo ładne. Tam już trochę odbudowane, jakieś chyba nowoczesne, odremontowane, odrestaurowane. A te są fajne, te żółte. W sumie to czuję się trochę, jakbym się cofnął tak o 20 lat. Bo są takie kioski jak za dziecka w Polsce. Ludzie nie biegą do tych supermarketów, tylko korzystają z tych małych kiosków, sobie coś kupić, jakieś drobne rzeczy. Patrzcie, z tej strony takie nowoczesne budynki, znaczy nowoczesne, odbudowane, takie odremontowane na całej długości, a z drugiej strony są takie. No i zgadnijcie, które mi się podobają. Aha, oczywiście, że te zniszczone takie. Pora na targ. Idę sobie kupić spodenki. O, mam rozdarte od miesiąca, a nie wziąłem nitki ani igły, więc nie mam jak szyć, muszę kupić nowe. Mam nadzieję znaleźć jakieś fajne. Nic nie kupiłem na targu. Nic. Większość stoisk była zamknięta, ale myślałem, że obsłuży mnie jakaś starsza babuszka, ciśnie mi jakieś spodenki, nie wiem, dinozaury czy coś, będzie zajebiście. Ale nic kompletnie nie znalazłem. Same czarne ciuchy takie typowo, albo garnitury jakieś na komunie. No dupa. Ale próbowałem. A w samym mieście w sumie nic ciekawego nie ma. No i licząc tych fajnych budynków, to nic tu nie mogę znaleźć. Więc jadę już dalej. Chyba do granicy, bo ogólnie na Białorusi interesowała mnie tylko stolica. Bo na powiedzieć, że ją zwiedziłem. I tak po drodze teraz coś tam sprawdzam, co jest, ale nic jakoś za bardzo mnie aż tak bardzo nie interesuje. Ogarnąłem, że muszę sobie kupić taką opaskę na klatkę piersiową na kamerę, żeby móc fajnie to pokazywać, bo jechałem sobie na teraz swoją drogą taki trasy do dupy, a nie miałem jak pokazać, no bo tak starałem się trzymać jakąś tą kamerkę w ręce, ale to nie to samo. A tak mówią, na klacie jazda. A jeszcze skoczę na chwilę do pracy później, tak jakiś za miesiąc, półtorej, żeby pokazać, jak fajnie można zarobić szybko pieniądze. Właśnie taka opaska mi się przyda, by pokazać, co robię. O.
I szukam wylotówki. Bo na tym głównym wjazdem, którym wjechałem, to nie mogę tam wyjechać, bo nie ma gdzie stanąć. Wydaje mi się, że tutaj jest taki przystanek autobusowy i to jest potencjalnie moje miejsce, gdzie będę stał, ale może pójdę jeszcze dalej. A wiecie, co mnie tutaj irytuje? Tak, jest coś takiego, że jak macie przejście dla pieszych, to przeważnie nie ma pasów. Chodzi, że nie są namalowane. Ja często tego nie widzę. Ślepy jestem. Krótkie podsumowanie trasy. Jestem 50 km za Baranowiczami. Robię sobie pożywną kanapkę z pasztetem. Polskim pasztetem, bo mam jeszcze w plecaku. Jechałem z gościem, który jest tu rolnikiem. Mówi, że ma tylko, tylko 50 hektarów pola. Robi jakieś marchewki, coś takiego. A ledwo starcza mu na życie. Ja mówię, jak to? 50 hektarów to jest ogrom terenu, naprawdę dużo. Tak mi się wydaje. A on mówi, że nie, bo nie mogą wysłać jedzenia za granicę. Jedynie mogą sprzedawać u siebie w kraju i za ceny, które ustalił rząd, więc mają ceny regulowane. Więc mówi, że ledwo, mimo tego, że ma 50 hektarów pola, ledwo starcza mu na życie, nie? Ciekawe. Więc tak ja tak porównuję to, to my w Polsce mamy dobrobyt, jak ludzie mają takie problemy. A ludzie są naprawdę bardzo mili. Autostop działa dla mnie jak na chwilę obecną rewelacyjnie, bo to no łapie się raz, dwa. Smacznego.
Покажешь.
Zobaczcie, spotkałem pana, który jest z Rosji, ale mieszka w Białorusi. Łowi sobie rybki, a mieszka w czymś takim. Pokażę wam z bliska. Normalnie. Ja lubię zagadywać do ludzi, ale nie nagrywam, bo no nie wiem, czy wypada. A ten pan sam chciał. Widzicie? On to wyłowił z rzeki. Tak. Ponton ma nawet. I sobie to mieszka, łowi rybki i coś więcej, nie? No, myślałem, że będzie jakiś uprzedzony, ale kurczę. Widzę też, że sobie coś dorobił. Ale ta cała maszyna, chodzi mi góra, była w tym jeziorze tam. On sobie tu leży, łowi rybki. Dużo jest ryb, ale takie malutkie, no. Bardzo, bardzo miły gościu. A ja się zmywam. No chyba, że nie złapię stopa, co raczej niemożliwe, to zostanę tutaj na noc. I połowię z nim rybki, naprawdę, bo nie wiem, ludzie są tak życzliwi. No zajebiście jest. Patrzcie, jakie piękne jeziorko. Może nie jest jakoś szybko czysto, ale jest ładnie. Idę łapać stopa i przyszedł gościu z milicji, tak? Myślałem, że do mnie, ale nie. Pogadałem z nim, pośmialiśmy się. Pokazałem mu jeszcze Instagrama, tak z ciekawości, on nie chciał, sam mu pokazałem. I zapytałem, czy mogę zrobić z nim zdjęcie, powiedział, że nie, niestety. I doczepił się do tego gościa, który łowi ryby. Normalnie pierwszy raz chyba ciężarówka, odkąd wyjechałem z Polski, naprawdę. 2 godziny łapałem.
Słuchajcie, 2 godziny stałem na autostradzie, przy autostradzie, zajebiste miejsce, naprawdę fajne miejsce, ale zauważyłem, że nieważne jak fajne miejsce jest na autostradzie, to ludzie się nie zatrzymują albo nie tak chętnie, bo są duże prędkości. I zatrzymał się gościu ciężarówką. Powiem wam, jechałem tylko raz ciężarówką podczas całych tych 40 dni podróży w Polsce. W 4 osoby jechaliśmy w jednym tirze, a tak to rzadko, żeby mi się taki samochód zatrzymało. I gdzie? Jadę po prostu na granicę. Po części myślałem, że nie dojadę, że w ogóle nikt się nie zatrzyma, bo tam miałem bardzo fajne miejsce do spania. Troszkę chciałem tam się przespać. No ale jadę na granicę i wziął do Polski. Ciekawe, ile będę stał na granicy. Myślę, że dzień, dwa. Na internecie jest napisane, że do 2 dni można stać. No ale ja mam nadzieję, że przyjadę szybko, pójdę na początek kolejki, zapytam, poproszę i przyjadę i wsio. I na Ukrainę. Moja piękna ciężarówka odjechała. Mam jakieś 10 km, może 15. Idę na autobus, zdążę też na przejście dzisiaj może, bo już robi się ciemno. A jeszcze muszę tylko do sklepu, wydać całą kasę, co mam, bo nie będę jej zabrał do Polski i kupię jakąś czekoladę. I witam pod centrum handlowym w Brześciu. O, zabrali mnie. O, jadą. Trzech Białorusinów. Jeden gadał po polsku. Bardzo mili, powiedział, że jak coś będę potrzebował, cokolwiek, mam pisać do niego na Instagramie, to przyjedzie. No. Byli zachwyceni podróżą, jak pokazywałem filmiki, to oni wow, wow. Więc dalej uważam, że gościnność jest zajebista, to naprawdę zajebista i każdemu polecam przyjechać do tego kraju. Za coś mnie zhejtuje, że coś tam jest, coś tam, ale dla turystów jest to zajebiście. Nie mówię o ludziach, którzy tu żyją. Na ten temat wypowiem się, jak przejdę granicę, bo coś się tam dowiedziałem paru rzeczy. A teraz nie chcę, jakby nie sprawdzili nagranie, więc ja polecam gorąco, ja na pewno to wrócę, bo mi się to podoba. I patrzcie, jaki zajebisty budynek. No, nie mogę przestać się jarać tym państwem, no nie mogę. Zajebiście jest.
Coś przywiezie, no, takie zarabia coś tam, pieniądze.
Ale to i tak ładnie, że nauczyłeś się tak mówić po polsku w niecałe 3 lata. To jest po prostu coś niesamowitego.
<laughs> No to musi to zrobić pewno.
Naprawdę.
Dopracowaliśmy się z Polacami.
Melduję się z granicy, jest godzina, nie wiem, 8, 7 rano, bo gościu, który wczoraj mnie zabrał do Brześcia, napisał do mnie na Instagramie i zabrał mnie do domu na noc. Przenocował mnie, więc super, nie musiałem szukać żadnego miejsca na namiot. No i zajebiście. Jeszcze mnie odwiózł na granicę. O, stoję sobie przy takim, co to jest, kot? Jakiś wąsiasty gościu. Tylko że nie ma kolejki samochodu, więc nie wiem, jak tam zapas sobie jakąś furę na drugą stronę. Ale idę coś szukać, kombinować. Ja myślę Brześć zwiedzić, ale w sumie nie chciałem. Wrócę na pewno na Białoruś, więc będę miał jeszcze okazję.
No i witam z Polski. Jak przejście graniczne między Litwą a Białorusią było bez problemu. Tam można się dogadać i praktycznie za darmo wjechać. Tak tutaj jest taka komercja. Ludzie sami podjeżdżają, pytają, czy mają się zabrać, czy nie. I ja musiałem zapłacić około 20 euro. 20 euro dokładnie. No inaczej się nie da. Mi się wydaje, że niektórzy traktują to jako pracę. Czyli gość sobie bierze jakiś gruchot samochód, zabiera ludzi spod granicy i zgarnia od każdego 20 euro i tak sobie żyje, bo w sumie przyjdzie sobie dwa razy w ciągu dnia, ma 120 euro, a ludzi chętnych jest dużo. A teraz się kieruję na Warszawę i na Ukrainę. Zobaczcie, ile mi zejdzie, ale myślę, że za 2 dni. Mam 10, 12 dni mam jakoś, więc chcę ten czas spędzić na Ukrainie i w Polsce przyjazdy maksymalnie 2 dni. Bo później jadę na chwilkę do pracy, żeby wam pokazać, jak się zarabia kasę. Ja powiem grzecznie, jak się zarabia pieniążki. Łatwo albo ciężko, zależy oczywiście od osoby, nie? Korzystając z tego, że mam jeszcze trochę czasu, to tak szybko podsumuję Białoruś, bo hostował mnie w Mińsku Dimitri, więc 2 dni mogłem sobie u niego przespać bez żadnych kosztów. I z tego, co opowiadał, to Białoruś dla turystów jest bardzo bezpieczna. Nie ma się naprawdę niczym przejmować, nie słuchać tego, co jest w mediach, naprawdę. Oni mają tam gorzej jako osoby, które tam mieszkają. Więc, bo tam policja może być, milicja. Tam milicja może być wszystko. Z tego, co mi opowiadał, sam brał udział w protestach. Paru jego znajomych jest aresztowanych właśnie za te protesty, które były jakoś 5 lat temu. Nie pamiętam dokładnie daty. Więc informacje z pierwszej ręki od ludzi, którzy tam mieszkają. Jest tam naprawdę bezpiecznie dla turystów. Naprawdę, jeżeli przychodzisz, zwiedzasz, nie robisz żadnych protestów, to jest bardzo, bardzo bezpiecznie. Natomiast dla ludzi, którzy tam żyją, już niekoniecznie. No ale jakoś sobie muszą radzić. Jak jechałem metrem, to widać było po ludziach jakby pełno ludzi bez emocji, całkowicie bez żadnych emocji, tak jakby roboty. Jakbym był w jakimś... No w sumie to był reżim, nie? Więc no dość dziwne. Z jednej strony smutno, a z drugiej strony ja na pewno tam wrócę, bo mi się bardzo, bardzo podobało. Cholernie mi się podobało. Więc jak będę jechał do Rosji, a to pewnie za jakieś 2 lata, jak objadę wszystko co chcę, to skoczę na Białoruś pewnie na 2 tygodnie. Tam dla mnie jest pięknie. Nie mówię o tym, co się tam dzieje, ale ogólnie o ludziach, o architekturze, dla mnie jest bajka. A teraz łapię stopa na Siedlce. Stamtąd na Warszawę i na Ukrainę.
Melduję się z Warszawy. Nie planowałem tutaj przystanku, ale jak dojechałem, to pomyślałem, że już zostanę, bo do samego Lwowa raczej bym nie dojechał wczoraj, więc no mówię, lepiej zostać na tej Warszawie. Nic tu nie zobaczyłem, w sumie nigdy nie byłem w Warszawie, chyba że mogę zaliczyć przejazd na lotnisko. I ogólnie jest taka fajna opcja, którą bym chciał powiedzieć. Jeżeli ktoś szuka taniego noclegu w większych miastach i nie zależy mu na komforcie, to jest taka aplikacja jak Traficar, gdzie można sobie wynająć na przykład dostawczaka na całą noc od godziny 23 do 7 rano za 8 bądź 9 zł. Po prostu otwieracie sobie pakę, kładziecie sobie karimatę i sobie śpicie, więc no super sprawa. Planowałem to zrobić wczoraj, ale przypadkiem znalazłem miejsce na namiot w takim jakimś lasku. Coś takiego. Tu pewnie żule siedzą, bo tam dużo jest takich browarków. Ale planowałem wstępnie wziąć ten Traficar, no ale zapas kartonów chyba na tydzień. Dostałem 5, ale wziąłem tylko 2. Muszę je porozdzielać, żeby jakoś później spakować, ale zajebiście. O. Na całą Ukrainę mi starczy. W sumie dojechałem na granicę. Lublin. W sumie Rzeszów. Poszło gładko. A nie parę minut. I tu mam w sumie jeszcze Przemyśl. <laughs> Wszystko zajebiście. A dojechałem tu 3 godziny temu i myślałem, że jutro ruszę dopiero do Lwowa. No ale jakiś gościu zatrzymał, podrzucił i w sumie jadę. Jakiś gościu i macha. Tu mam przy granicę i jadę. Mam chociaż ładny zachód słońca. Ale jednak dzisiaj nie przechodzę. Jestem na granicy. Bo dojadę bardzo późno do Lwowa, no około 23 godziny będzie ciemno. I mogę mieć problem faktycznie, żeby znaleźć jakiś nocleg. Na upartego mógłbym się robić na dworcu, tam gdzieś w podziemiach. Tylko nie wiem, czy mnie wygonią. Więc wolę gdzieś tu się ulokować gdzieś na noc i z samego rana ruszyć. Jadę sobie do Lwowa, zwiedzę sobie i pojadę dalej. Kwestia, jak będą wyglądać tam warunki, nie? Ale sam przejazd z Warszawy do tutaj to jest... Nie wiem, co się dzieje w tej Polsce, ale pikuś. Na Wilanowie, gdzie myślałem, że mnie zlinczują, bo tam mają teraz dino powstać i ludzie się awanturują, są już memy w internecie. To jak będę łapał stopa, myślałem, że mnie tam będą atakować. <laughs> Złapałem stopa w parę minut. Później na Rzeszów to samo, na Przemyśl to samo. I teraz byłem 3 godziny w mieście.
I przypadkiem się gość zatrzymał, to pomyślałem, że pojadę. I w sumie to był głupi pomysł, bo nie chce mi się dzisiaj przechodzić. <laughs> Tak więc idę szukać miejsca do spania. Z samego rana sobie wstanę, wjadę, więc tylko nie wiem, gdzie mam spać. Bo jestem na granicy. Może będę spał w śpiworze, nie rozstawię namiotu i się nikt nie doczepi. A tu już przed granicą, co? Tam. Stoją z suszarką, zarabiają pieniądze, mamonę. I tak patrzę, to co chwilę ktoś się zatrzymuje. Znaczy oni, policja kogoś łapie, nie? Na radar. Teraz jest taki samochód. Przed chwilą był inny. Więc mają zarobek, pieniądze szukają. Mówiłem, że żniwa? Patrzcie, kolejny samochód. No bo tu ludzie zapierdzielają przed granicą. Niech mi te pieniążki dadzą, nie? A niech policjant sobie zabiera.